No siemanko, z tej strony Desu, a ze mną jest
Everst kropka p l i witamy was w
mapce, <laughs> jak ona się nazywała?
mapce. Nie wiem. <laughs> Ale dobra. Um, witamy was na mapce, nie zna... Nie znaję, znamy disco. Ta mapka jest by disco, by disco, tak. A to jest coś tam.
Grał w nią Bremu i Kupson.
No, Bremu Kupson tutaj grali.
Powinniście kojarzyć.
No, mm, jeśli...
Dobra, to co zaczynamy?
Ty... Co?
Zaczynamy?
No dobra, może weźmiemy po łuku, nie? Hop.
A właśnie, łuki. Hop.
Power osiem, e, dziewięć.
Dwa, zosta- dwa zostawię, żeby ten... Okej. A jakie to w ogóle enchant jest? Moc i nieskończoność. Okej. Co, zaczynamy?
Zobaczymy.
Trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden.
Okej, zaczęło się.
Dobra, pierwsza w... Nie, jeszcze nie ma pierwszej fali.
Ej, przetestujemy, co to jest to? The Force coś tam.
Nie!
Force Wave.
Nie wiem. <laughs> Lepiej nie naciskać. Ej, nacisnąłeś?
No.
Może teraz?
Ciekawe, nie wiem.
O, dobra, teraz powinno lecieć. Widzisz, idą. Pierwsza fala.
Mi już T N T poszło.
Teraz za daleko. Pomogę ci.
Okej. A później jak zobaczysz, ile będzie tego. <laughs>
<laughs> No wiem. Ja to już kiedyś oglądałem u, u Bremu, nie? No, u Bremu.
No.
Ty, chodź tu.
Expa sobie pozbieram, tak, Bremu.
Po co ci exp?
Nie wiem.
Powiem ci, jak będzie druga fala, żebyś uciekał. <laughs>
O, myślałem, że spadnę.
To by był fail. Już na początku.
Zaraz będzie następna fala.
No.
To więc odpaliłem już T N T. A chyba za wcześnie i tak. <laughs> A ty co się zbugowałeś?
<laughs>
Wiesz?
Nie, ja stoję.
Jesteś w szkle. W szkle.
Ty byłeś przed chwilą.
No.
Ale dobra.
Gdzie one są?
Nie wiem, czekaj, może zrobimy tak jak przed chwilą. Hop, hop. Teraz powinno iść.
A nie czasem to trzeba naciskać?
A no może.
Nie wiem.
Idzie. Idą.
Strzelamy.
Czerwony. Szybko. Albo dobra, za późno. <laughs> Nie no, nie wiesz, jak może jak chcesz nie, to możesz strzelać, ale dobra.
Nacisnąłem twój i mój, a twój niepotrzebnie.
No. Ale zmarnowałeś mi T N T.
A widzisz? Ja trafiłem.
Jeszcze mam czterdzieści siedem, ty masz czterdzieści dziewięć.
Ha, ha, ha. Jestem lepszy. <laughs> Mam więcej T N T, jestem bardziej oszczędny. A to mi chodziło. Ej! <laughs> Weź!
czterdzieści osiem. A fajnie pom-, fajny pomysł z tym, z tymi liczbami.
No, ciekawe jak on to zrobił właśnie, nie?
Schodki widać. Że tam się wys-, tam się wysuwają.
No to wiem akurat. Potem możemy obejrzeć mapkę.
No.
Już nie poza nagraniem.
No, kolejna fala.
Tak? O, nie.
No, fala, dawać. O, idą.
Idą?
Idą, idą.
O, widzę. Czyli, że jednak trzeba tamto naciskać. Czemu tylko na twojej stronie idą?
Później zobaczysz, ile ich będzie.
Wiem. Całe...
Masy tego będzie.
No właśnie.
Że to masakra. Tylko trzeba dopilnować, żeby ani jeden nie spadł, bo będzie po nas.
Nie no, jeden może spaść.
Może?
No.
Ja słyszałem, że ani jeden chyba.
Nie, chyba z cztery albo pięć.
Aha.
Dobra, dajesz kolejną falę.
No, Bremu to nie naciskał chyba. Albo Kupson, bo nie widziałem za bardzo. Może trzeba, może trzeba naciskać, może nie.
No ja też nawet. Może.
Ej, właśnie ja tu z głodu umrę chyba. Daj na P C full?
Oj. <laughs> A nie, bo są zombie, nie? To,
A no właśnie, fakt.
to czekaj, zaraz giwnę jedzenie.
A to na razie nie trzeba. Okej. A można w ogóle sobie jedzonko dawać.
Give... Co?
Można w ogóle jedzonko dawać.
No. Czekaj. Yy, zróbmy na przykład po dwieście. Ej. Jak się pisze jabłko?
Ale po jakiemu? <laughs>
<laughs> Po angielsku.
Apple. A P P L E.
A, I D jak jest?
Tego ci nie powiem, bo nie wiem.
Nie wiem, dobra. Idą.
A wpisz, wpisz co do sto dwanaście. To arbuzy chyba są.
sto dwanaście, dobra.
Albo sto trzy. Teraz już nie wiem. Zobacz sto trzy.
Jakby co, też masz admina, nie?
A to nie lepiej z Game Moda sobie wziąć?
Ty no fakt. <laughs> Ej, czekaj, to no to jak będziesz siódma fala iść, bo idzie szósta. No chyba, że ją przed chwilą zabiłeś.
Ej, jedzonko.
Szybciej te fale. O, dziękuję. Trochę długo te fale idą coś.
No chyba tak.
sześć minut, sześć fal. Może tak co minutę idą.
Idzie, idzie siódma fala. Dostałeś jedzonko?
No.
Okej, idą, idą.
Idą?
Idą, idą.
Siódma czy szósta fala. Jeszcze czekam na te hordy.
Czas będzie jaśniej przynajmniej.
No. Będziemy więcej widzieć.
No, okej.
Czekaj, to czemu oni się nie palą, nie?
Może jakieś specjalnie zrobione.
No. Chyba. Ale nie wiem nawet. Już co, pójdę sobie pozbierać expa.
Bo dzień. Nie wiem, może na jakiejś wysokości się nie palą, bo to jest pod chmurami praktycznie.
No. Znaczy wiesz, ja tam mam chmury wyłączone, więc i tak nie widzę.
A pod nami nic nie ma. <laughs> Pusto.
No właśnie.
Można zobaczyć, czy coś na dole jest. Później tak pod koniec.
Później się zobaczy.
O, wysadzimy później mapkę.
No właśnie. Na koniec, tak.
Okej, naciskam ponownie ten guzik.
A, powiedz, jak będzie siódma fala iść.
Ósma.
A ja uciekam.
Dziewiąta. Aha, to ja trzy, dwa razy nacisłem. To jak się więcej, jak się więcej razy naciśnie, to więcej pójdzie?
Aha. A wiesz, na jakim, na jakiej zasadzie to działa?
Mm, no, że one tu idą? Czy jak?
No.
No bo pod spodem są te N P C.
Wiesz na jakiej? Wiesz? No, i one idą, ciągną do N P C. Nie? Dlatego nie można zrobić szkieletów.
No.
O Jezu, idą. Mówiłeś to.
Ej, T N T wybuchło za wcześnie.
Ale ich...
jedenaście fal.
Waltypki.
O, jak trafione. Ej, coś się zlagowało chyba.
To jest chyba siódma fala.
Jedenasta.
Jedenasta?
No, przecież piszę ci tam.
Nie wiem. Ja tam widzę tylko, że zero i siedem chyba.
Przecież się świecą. Mi jedenasta pisze.
Ty, ty, idą, idą.
O nie! O kurwa.
<laughs> Yeah.
O. Dobra, kolejna fala.
Niech idą.
Trochę lagi chyba się zrobiły.
Przed chwilą. O, no trochę się zrobiły przez tego expa.
Okej.
Tylko ciekawe, dlaczego coś jest zbagowane, że tylko po twojej stronie idą.
Nie no, później pójdę więcej.
Na razie to jest łatwe.
Oby poszły.
Uff, za chwilę to nie damy rady im nawet.
No. Ty wal w tamtych dwóch, a ja walę w tego jednego. Czy ty we mnie strzelasz?
Okej, po nich. Okej, kolejna. Nacisnę kilkadziesiąt razy.
No dobra. Będzie zabawniej. O, dwunasta fala. Idą.
Trzynasta, trzynasta już. O, czternasta.
Dwunasta.
Mi pisze czternaście. O Jezu, ile tam się ich napisło.
O, jest.
Okej, T N T.
Zbierają się.
Raz.
Dobra, strzelaj czerwonym. Szybko.
Tym i tym strzelam.
Szybko, póki nie idą. No trochę już zlaguje.
A to chyba przez neta, co nie?
No, albo przez expa.
No co za żal, T N T tam nie leci nawet.
Różowy, różowym strzelaj, bo zanim doleci, to wiesz.
O właśnie, mieczykiem można tu może nawet. Pozbieram tego, tego expa, może będą mniejsze lagi.
Ty, to ja będę strzelał.
No come on, zombie.
<laughs> Strzelił.
Ale ojej, tam idą cztery, tam idą cztery.
O ja?
Zlagowało się.
No zlagowało. Może zmienimy...
O nie, o w dupę, spadłem.
Co? Gdzie?
Spadłem <laughs> w dół, bo mnie zombie zaczął bić.
Dobra, no to... To my może wstrzymamy na chwilę, nie?
Czekaj. Strzałę muszę se zaś zrespić.
No.
Game mode i strzała. Okej.
Yy, aha. Zajrz na te dziwne potwory.
Okej.
One się zatrzymały w pewnym czasie i już nie szły dalej.
Dobra. To idę.
To co, wznawiamy?
A co, dałeś pauzę?
No ja tak.
To daję wznowienie.
Dobra, jesteśmy ponownie, no znaczy ja jestem.
Ale na, ja nagrywałem cały czas, myślałem, że ty chcesz dać pauzę w tym.
Ponownie.
W, s, y, w zombiakach.
Nie, nie chodziło o pauzę, pauzę na, w nagrywaniu, nie?
A ja nie mam pauzy.
Ale dobra.
Ja cały czas nagrywam.
Spoko.
No, zombie. I po tobie.
Chyba żeby zrobiliśmy na twoim serwerze. Tym hostowanym.
Co?
Na tym twoim hostowanym.
Na stowanym by chyba się nawet nie wgrała mapka.
Czemu?
Nie wiem. No bo, znaczy już kiedyś też próbowałem, nie? Wgrać, ale się nie dało.
Ja może kupię na CraftServe te trzyslotowy serwer.
Teraz?
Nie no, nie teraz, ale tak, bo to by było dobre do escape'ów, takich ten mapek.
No, no, no. Jakieś tam serie, nie?
No. I tam dziewięć złotych by się chyba płaciło.
No.
Miesięcznie. Okej. piętnasta fala była, teraz kolejna.
Ciekawe, jak długo dotrwamy.
No, nie wiem, to może być na nieskończenie.
No. <laughs> Teraz pójdą z czerwonym trzeba strzelać. Oj. No.
A ja ciągle klikam. <laughs>
Wiedziałem. Wiedziałem.
A ja klikam ciągle.
Dobra, mi się skończyło miejsce na dysku.
To se usuń coś. O Jezu, ile tam się ich nadupcyło. Ty to widzisz?
O dobra, to nagrywamy dla Oja.
Ty to widzisz, ile tam ich jest?
No, nagrywamy dalej i ja już skończę ten odcinek, bo mi się skończyło miejsce.
Zawsze możesz se mój skopiować.
No.
Ja pierdzielę, ich, ile tam ich narobiłem.
<laughs> Szybciej! Różowy!
O.
O ja! Nie, dobra.
Chyba koniec.
<laughs> Teraz przegramy.
O, w dupę. Jeszcze te lagi.
No. Dobra, na kolejny raz możemy nagrywać na twoim serwerze, będzie łatwiej.
Ja tam nie wiem, jaki mam speedneta.
Chyba większy.
O, teraz się odlagowało. Tak mniej więcej.
No. Już nie ma lagów, jej. Przestałem nagrywać, nie ma lagów. Szej, e, żu, e, f, e, nie żółtym, tylko... E, e, no, białym, no. Szybko.
O Jezu.
<laughs> Teraz...
Strzelam jeszcze tu, może to coś da.
Teraz wybuchniemy. U, słyszysz T N T?
No.
O Jezu.
O, udało nam się. Nie wybuchło jeszcze.
Ty, nie... No. To co, wracamy? <laughs>
Chyba że zaraz wszystko to wydupcy.
<laughs> To by był fail.
Kolejna fala.
Właśnie, chcesz trochę jedzenia?
Mam przecież. A właśnie nie mam. Dobra, niepotrzebne. Na razie mam full pasek życia i jedzenia.
O, idą.
dwudziesta trzecia, raczej dwudziesta druga fala.
dwudziesta druga, wow. Dużo tu już ich trochę.
O nie, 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 nie. Bije, szybko tu złazi, bij.
Ha, ha, ha. Ciekawe, co się stanie, jak tam wpadnę.
O, chyba T N T odpaliło się.
No.
Chodźcie, odsuniemy.
No dobra.
Odsuń się, odsuń się!
Ej, za tobą.
A, zombie.
Ale lag.
<laughs> Czyli dwudziesta, dwadzieścia dwie fale. Przeżyliśmy. Znaczy no.
To i tak dobry wynik. Idą za tobą.
O, właśnie, <laughs> bije je. Mieczyk by się przydał.
No.
No czemu żadnego mieczyk nie leci, no?
Byłoby łatwiej. Ła, i wszystkie na mnie poszły. Nie, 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 zostawcie mnie. Dobra. To co, rozwalamy mapkę, nie?
No czekaj jeszcze, tylko sobie zobaczymy, co tu jest. Okej, game mode.
Ja.
O ile tu T N T!
Chciałem.
Jakby to tak wszystko wydupcyło. Ho, ho, ho.
Jak się daje game moda na tej najnowszej wersji game moda?
No, bez Bukkita masz tak, wpisujesz.
Aha. Ja myślałem, że game mode everst kropka p l, ale dobra.
G M wystarczyło niekiedy na tamtych.
No wiem, w Bukkicie tak.
Chodź zobaczymy, ile tu jest tych fal. Ho, ho! Tu jest pełno tego.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Tutaj, na końcu mapki.
Aha, dobra.
Ho, ho, to jeszcze pa ile tego tu jest!
Zobaczę. Fal jest chyba nieskończoność.
No, to jeszcze w ogóle nie jest nawet opróżnione. No zobacz sobie. Nie wszystkie.
Aha.
No to,
No dobra.
to tych zombiaków by było tu jeszcze masa.
No.
Ale fajny pomysł ogólnie.
Chodźmy zobaczyć pod dół. Na dół.
Koleś musiał się namęczyć
No, bardzo.
z tymi wszystkimi liczbami wyświetlenia.
Jeszcze te N P C te całe tutaj nie.
N P C-ty se tu jadą.
Tylko ich teraz nie ma.
A, bo one ten, one były wypuszczane i tu se jechały chyba, co nie?
No.
Czekaj, da się to jeszcze włączyć?
No i fajne. Fajne te koła.
Albo się, nie, nie da się już chyba włączyć, bo już roz, rozwalili.
Dobra, to, to jak? Bierzemy T N T.
Obsydianu raczej nie wysadzisz, no to.
To obsydian, obsydian się zostawi.
Okej, to ja biorę T N T.
I pochodnię czerwoną.
A ja sobie... O! Trip... O, fajny hook. Trip and hook.
Ja już tu dałem, podłożyłem. Teraz tu wydupcę.
I pokażę ci coś fajnego, dobra?
Tak, już wydupcę. Teraz tutaj dam.
Pokażę ci coś fajnego.
O!
Co zostało dodane w najnowszej wersji.
Jak to, jak to ten wybucha? Co doda-, co zostało dodane?
Zaraz ci to pokażę, tylko mi się film tutaj zrobi, żebym nie miał lagów.
Okej, teraz tu wysadzam.
Hop. Ty, ty już wysadzasz, wysadzasz beze mnie?
U! Ty masz tamto.
Aha. No dobra.
Jak to ładnie wszystko poszło.
Dobra, jednak nie wiem, jak to się wstawia. O, wstawiłem, fajnie.
Co? Co to jest? A ta linka to wiem.
No.
I tu jeszcze jeden klocek i tu dajesz ponownie tą i pajęczynę.
Ej.
Pajęcza sieć.
Ta?
No. Ona jest ten w materiałach. Nić. O, widzisz, tu jest nić.
Materiały, materiały, to jest chyba tu.
No i tu masz nić, już postawiłem też.
Co, to teraz nic można stawiać?
No to jest właśnie do tego.
Aha, to fajnie, postaw.
No już. Chyba. Czekaj.
Ej, nie działa.
O, tu jest nitka. A nie wiem, co jest.
Przesuń, e, czekaj, daj mi ją na chwilę.
W moim escape'ie, którym zrobiłem, to tam jest ta nitka wykorzystana. Tylko że ona...
Aha.
Ale musisz jeszcze jedną dać. Ten, tutaj.
Albo nie, ja już wiem, o co chodzi.
Musisz dać jeszcze jedną zaczep, jeden zaczep.
Chyba redstone.
Nie, redstone'a nie trzeba nic.
No.
O, widzisz, teraz jest.
Dobra.
Widzisz, teraz jest, jak się przejdzie.
No, czekaj. To jest fajne na pułapki jakieś.
No wiem właśnie. Z ten, w moim escape'ie możesz zobaczyć. To jest fajnie, zrobiłem to.
Aha. No i teraz na przykład można wybuchnąć. Nie, dobra, to co?
Wysadzaj twoje.
Wysadzam. Hm. Jednak to wysadzę. No, save and edit. Albo nie, zrobię tylko save.
Dobra, już wracam do Minecrafta. To ty możesz mi pomóc co rozwalać.
No ja ci T N T stawiam.
No spoko.
O, jaki lag i spadłem. O, ile tych jajek, ja pierdzielę. Oj, dead. Takie lagi, że ten. O, M G.
Że...
Nie mogłem nawet latać. Nie mogłem nawet latania włączyć.
Ło.
Wywaliło ci serwer?
No.
<laughs> O.
<laughs> O Jezu.
O. Dobra, to koniec przejścia mapki.
Server close, no właśnie. To to by...
Wywaliło.
To co, to by było na tyle z dzisiejszego odcinku.
No, to tyle.
Jak to nazwać? Um, no to żegnam się z wami, ja, Everst kropka p l i...
Desutem.
No.
I jak się wam podobało, to oczywiście łapki w górę, komentarze i subskrybujcie. Na razie.
No.